Wrocław, dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, poniedziałek wielkanocny, godziny około południowe. Po kilku deszczowych i chłodnych dniach pogoda dopisała, zaświeciło słońce. Od czasu do czasu wygląda zza chmur postrzępionych, dających szansę na oglądanie słońca. Wszyscy, można powiedzieć, kto żyw, wylegli na spacery. Widać też biegaczy. Widać też od czasu do czasu przemykające rowery. O, właśnie przejechał rower. W oddali również. Trawa na wałach zabezpieczających Karłowice przed powodzią zazieleniła się. W oddali widać most kolejowy, za nim mosty warszawskie. Słychać różne ptaki w parku między ulicą Kasprowicza a wałami. Miejsce tradycyjnego spaceru poobiedniego lub przedwieczornego mieszkańców i okolicznych przyjezdnych. Wyraźnie zazieleniły się krzewy w parku i trawa na wałach. Aktywność całoroczna na wałach spacerowo, biegowo, rowerowo, hulajnogowa i piesza. W parku widać zestaw trzech rowerów, dwaj młodzi i osoba nadzorująca starsza. No i tak wygląda świąteczne południe, popołudnie, wczesne popołudnie we Wrocławiu na Karłowicach. Dziękuję za uwagę.